Hej. Trochę materiał ten nagrywam dla kobiet, trochę dla mężczyzn. Pół na pół. Jak łatwo i skutecznie poderwać większość mężczyzn. Z moich obserwacji dwudziestopięcioletnich większość facetów w ogóle jest zadowolona i przeszczęśliwa, jeżeli, cytuję, rozmowę kilkudziesięciu, może kilkuset nawet mężczyzn. I co? Fajną masz kobietę? No pewnie. W ogóle słowo stara. Moja stara ugotuje, wypierze, wysprząta. Powiem ci, ostatnio nawet zapłaciła rachunek. A jaki seks? Też fajny. Powiem ci, mam naprawdę super kobietę. Zawsze, może inaczej, przeważnie słowo stara w ogóle pada na początku, to już nogi opadają. Znają się rok czasu, dwa, już słowo stara pada. Jakby pięćset lat ze sobą przeżyli. Dla większości mężczyzn, miłe panie i panowie, wystarczy, że dobrze ugotujesz, posprzątasz, jeden zapłacisz rachunek raz za herbatę i masz faceta w garści. Oczywiście do tego by się przydał cudowny seks i po problemie. dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn na to pójdzie. Dlaczego pójdzie? Bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie podejdzie nigdzie do kobiety. Przez przypadek poznaje kobietę albo przez znajomych. Nie ma wyboru, o którym zawsze powtarzam, w wyborze kobiet. Co za tym idzie? Że jakakolwiek kobieta się pojawi, która przez chwilkę mu zrobi dobrze, a to może być tylko jej i wyłącznie zagrywka, i mamy tego pana praktycznie w stu procentach. Dlatego takich pięć rad ode mnie, panie, jak poderwać faceta. Raz zapłaćcie rachunek za niego za herbatkę, ugotujcie mu jeden posiłek, posprzątajcie, dobry seks, coś tam jeszcze od siebie dodajcie i prawie każdy facet, wiecie co powie? Boże, trafiłem ideał.
Tak jakby sprzątaczka, kucharka i kobieta lekkich obyczajów to było wszystko dla nich. Nic więcej dla nich się nie liczy. I na koniec piękne słowo stara. Hej!